Witaj, oto czytanie tygodniowe od trzynastego do dziewiętnastego stycznia. W tym tygodniu właśnie trzynastego stycznia mamy pełnię w raku. Ta pełnia nada wyraźną energię temu tygodniowi, więc najpierw zacznę od tego, jaka to energia, potem wylosuję kartę, sprawdzimy, jak ta energia na Ciebie wpłynie. Ale najpierw coś na temat tej pełni. trzynastego stycznia tutaj mamy kartę pełni, e, ogólnie dla każdej pełni i e, energia tej karty mówi o tym, żeby poddać się e, boskiemu wpływowi, e, bo jak będziesz podążać za pewnymi znakami, wskazówkami, to jakieś Twoje marzenie może się zrealizować, zwłaszcza że jest to pełnia w raku, o tym zaraz powiem. Pamiętajcie też, w czasie pełni są silne emocje, jako że to jest pełnia w raku, znowu tutaj wrócę, jeżeli księżyc jest w raku, to jest w domu, księżyc jest połączony z emocjami, więc tutaj może być bardzo emocjonalnie, pamiętajcie o tym. I właśnie teraz, żeby przejść do tej energii pełni w raku, ta karta mówi o tym, że jakaś Twoja sprawa osobista idzie ku rozwiązaniu, więc dla wielu z nas w tym tygodniu jakaś ważna sprawa się rozwiąże, dopełni, będzie można rozpocząć nowy etap też w tej sprawie wraz z kolejnym nowiem. Tak jak wspominałam, w każdą pełnię mamy mocne emocje, no ale jak jest pełnia w raku, to to jest super emocjonalny znak. Wielu z nas doświadczy eksplozji uczuć w środku. Ważne też, żeby pamiętać o tym, że inni ludzie w naszym otoczeniu też mogą doświadczać tych eksplozji energetycznych, emocjonalnych. Warto na to wziąć poprawkę. Jeśli ktoś nagle wybuchnie, to może nie wybuchać, tylko zapytać, skąd ta złość, skąd te emocje, na spokojnie, bo jeżeli ty też wybuchniesz, no to tutaj <laughs> mogą być bardzo emocjonalne y, rozmowy. Tutaj ta energia pełni w raku też zwróci swoje światło na sprawy rodzinne, bo właśnie rak jest powiązany z domem czwartym w astrologii I to jest temat rodziny, ogniska domowego, więc tutaj zwłaszcza tego typu sprawy związane z rodziną, ślubem, domem będą na pierwszym miejscu dla nas. Tutaj taka jeszcze wskazówka, żeby pamiętać o tym, by spędzić czas w tym tygodniu ze swoją rodziną. Może zbyt dużo pracujesz, nie masz czasu dla dzieci, znajdź czas. A może dawno nie odwiedziłeś, nie odwiedziłaś rodziny swojej z jakiegoś powodu. Jeżeli nie chodzi tutaj o rodzinę genetyczną, rodzinę krwi, to tutaj może też chodzić o rodzinę dusz. Także niech każdy bierze to, co z nim rezonuje. A teraz sprawdźmy, jak energia tej pełni wpłynie na zodiakalnego barana, bo na razie to był odczyt kolektywny. A teraz jaki będzie ten tydzień pod znakiem pełni dla Was? O, mamy kartę. Węzeł północny Księżyca. Wyjdź ze strefy komfortu. E, tutaj niektórzy z Was, jako że to jest pełnia w raku, będą wychodzić z komfortu domowego ogniska. Może wyjeżdżasz na studia, albo może ktoś z Twojej rodziny wyjeżdża, wyprowadza się z domu, dorośleje, może przeżywać też to w tym tygodniu po jednej bądź drugiej stronie. Może to być też inny przypadek. W każdym razie tutaj wyraźnie zobaczysz, że potrzebujesz wyjść ze strefy komfortu, żeby coś się zmieniło w Twoim życiu, żeby jakaś sprawa osobista mogła iść ku rozwiązaniu. Także tutaj to jest taki <laughs> najważniejszy czynnik w tym tygodniu. Wyjdź ze strefy komfortu. Do tego wzywa Cię Wszechświat. Dobrze, za chwilkę zobaczę, co idzie w Twoją stronę w tym tygodniu, co potrzebujesz wiedzieć. A po tym rozkładzie będzie jeszcze kolejny. Odpowiedź na Twoje osobiste pytanie, odpowiedź od aniołów. Ja wylosuję tę odpowiedź, a Ty poczujesz, jaka tam jest dla Ciebie osobista wskazówka, no bo to jednak jest czytanie kolektywne. Ale zanim to, to co idzie w stronę zodiakalnego barana w tym tygodniu, co potrzebujesz wiedzieć? Oho.
Dobra. Tutaj bardzo ważne jest w tym wychodzeniu ze strefy komfortu pomoże przyjaciel bądź przyjaciółka o tej samej płci, ktoś, do kogo masz duże zaufanie, znacie się długo. Tutaj też możecie się spotkać i ta osoba może ci właśnie to zasugerować, zwłaszcza że kolejna karta, która się pokazuje, to jest karta psa, który szczeka. Ona mówi o dobrej radzie od przyjaciela, przyjaciółki, więc takie spotkanie czy rozmowa dla wielu z Was się pokazuje. Tutaj też trzeba będzie coś odpuścić, coś albo kogoś, dostosuj to do siebie. To, co odpuszczasz, już nie jest obecne w Twoim życiu. Mamy kartę włóczni. Ból serca za tym, czego już nie mamy. No to bardzo się wpisuje w tą sytuację, że na przykład dziecko wyjeżdża na studia i nie możemy tego przeżyć, <laughs> ale to może być inna sytuacja, tak? Więc tutaj mm, będzie, y, będzie kusiło, żeby w tym mm, bólu po stracie y, troszeczkę się zagnieździć, zostać, y, bo to jest taka strefa komfortu emocjonalna dla ego, ale trzeba będzie z tego wyjść. I tutaj jest ta lekcja w tym tygodniu, jak z tego wyjść, yy, zwłaszcza jeżeli yy, masz tendencję do tego, żeby yy, nostalgicznie myśleć o przyszłości, o przeszłości, nie chcesz iść w nowe, no chociaż tutaj baran to jest pierwszy znak zodiaku, innowator, ale wszyscy czasem mamy problem z tym, żeby wyjść ze strefy komfortu i pójść dalej. To będzie kusiło, żeby jednak zostać w tej strefie komfortu. Ale im bardziej w niej zostaniesz, tym na przyszłość wykreujesz sobie więcej przeszkód na drodze do swoich celów, do swoich marzeń. Więc tutaj warto się odciąć w tym tygodniu od wszystkiego tego, co zawodzi, co wzmaga ten ból. Mówię tutaj o myślach dla większości, tak, żeby nie rozmyślać już tyle na temat tego, czego nie ma. Warto odciąć się od przeszłości, bo im bardziej zostaniesz w tej przeszłości, która jest strefą komfortu dla ciebie, tym więcej przeszkód będzie później. W tym tygodniu wyraźnie zobaczysz, że do twojego życia nadchodzą zmiany. No i te zmiany będą też od ciebie wymagały tego, żeby wyjść ze strefy komfortu.
O co tutaj chodzi? To może dotyczyć spraw zawodowych, bo mamy kartę biurka. Zwróć uwagę na swoją pracę, ale też rodzinnych, bo jest w tym tygodniu pełnia w raku. I tutaj też w, w tym tygodniu otrzymasz dobrą wiadomość albo w niedalekiej przyszłości. Też właśnie słyszę, że jak we, weźmiesz się na odwagę, żeby się odciąć od trudnych energii, wyjść ze strefy komfortu, to zaraz w nagrodę od wszechświata otrzymasz jakąś dobrą wiadomość, bo jest karta ucha, karta dobrej wiadomości i karta czterolistnej koniczyny, więc to będzie naprawdę coś dobrego, szczęśliwego, więc nie daj się wodzić na pokuszenie tej starej strefie komfortu, tym starym emocjom, które w tobie siedzą, bo tak jak mówiłam, nasze ego nie rozróżnia, czy coś jest dla nas rozwojowe, dobre, czy nie. Ono lubi status quo, lubi być tam, gdzie jest, nawet jak boli, to lepiej siedzieć w miejscu i właśnie będzie to ego tak kusiło, żeby się nie ruszać, nie odcinać. Ale tak jak mówiłam, im bardziej w tym zostaniesz, tym więcej będzie przeszkód, tak? Te przeszkody będą tymczasowe. O, o tym mówi też ta karta e, chmur. I wow, nie wiem, czy to widać, ale jak powiedziałam, że przeszkody będą tymczasowe, to u mnie tutaj za oknem wyszło słońce. Więc naprawdę warto wyjść z tej ciemności, nawet jeżeli nam się wydaje, że tam jest nam dobrze, bo już to znamy, i wyjść do światła i wtedy zaraz pojawi się jakaś dobra wiadomość. Dla wielu z Was nawet w tym tygodniu, tak, no w zależności od tego, kiedy się odetniesz od tych e, trudnych energii, ale potrzebę tego odcięcia się wyraźnie zobaczysz teraz. I tak jak mówiłam, im szybciej się odcinasz, tym szybciej przychodzi dobra wiadomość, chociaż wiadomo, łatwo mówić. To nie jest takie łatwe, żeby się zdecydować na wyjście ze strefy komfortu albo na odcięcie się od trudnej przeszłości. E, tak jak mówiłam, no tutaj będzie kusiło, żeby tam się zatrzymać. Decyzja należy do Ciebie, ale warto się zdecydować na zmiany. Dobrze, teraz zobaczę za chwilkę, jaka jest odpowiedź na Twoje osobiste pytanie. Warto zacząć o nim myśleć, a jeśli ten film Ci się podoba, to warto go polubić, skomentować, wysłać do kogoś. Dzięki temu mogę rozwijać mój kanał i wtedy mogę wstawiać więcej filmów dla Was. Pomagamy sobie nawzajem. To jest piękne, będę Ci za to bardzo wdzięczna. Jeśli interesuje Cię czytanie prywatne albo amulet ochronny, to w opisie filmu i na kanale jest do mnie adres mailowy. Napisz wiadomość. A teraz, uwaga, Pomyśl o swoim pytaniu. Poczuj je głęboko w sercu. Poproś anioły o odpowiedź. Mhm. Mamy jedną wyraźną kartę dla zodiakalnych baranów. Zobaczmy. Idealny moment. W tym tygodniu jest na coś idealny moment. Na pewno na wyjście ze strefy komfortu. Może ktoś zapytał, czy ja na pewno mam to zrobić? Tak. Na coś jest idealny moment, nie ma co czekać. Ten tydzień to jest dobry czas. Także nie, przeka- nie przegap tej dobrej okazji, tego okienka, tak słyszę, bo następny idealny moment nie będzie szybko. Nie będzie szybko, dlatego wszechświat tak wypycha z tej strefy komfortu, bo teraz jest na coś idealny moment, właśnie w tym tygodniu. Zodiakalny Baranie, zapraszam Cię na Twoje czytania na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Prognoza ogólna, prognoza miłosna. Te filmy pojawiają się na ekranie. Żeby przejść do jednego z nich, kliknij w ikonkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.